Pierwszy dzień w nowej pracy jest stresującym wydarzeniem. Każdemu zależy, aby zrobić dobre pierwsze wrażenie i wypaść jak najlepiej. Pierwsza praca to nowy początek, nowe możliwości, ale także mnóstwo niewiadomych. W głowie pojawia się wiele pytań i wątpliwości. Zastanawiasz się, czy nadajesz się do tej pracy, czy poradzisz sobie z obowiązkami, a to jeszcze bardziej potęguje strach. Część osób, chcąc przygotować się na to, co je czeka, szuka wsparcia u bliskich osób mających podobne doświadczenia zawodowe. Opinie i sugestie bliskich mogą być budujące, lecz tak naprawdę każdy z nas odczuwa zupełnie inaczej przeróżne sytuacje zawodowe, dlatego najlepiej na nic się nie nastawiać i po prostu dać się zaskoczyć temu, co przyniesie nam pierwsze doświadczenie zawodowe. Warto porzucić wszelkie obawy i skupić się na tym, co pozytywne. Pamiętaj, że przyszły pracodawca zdecydował się zatrudnić Ciebie, ponieważ dostrzegł w Tobie ważne cechy i potrzebne umiejętności do podjęcia pracy na tym stanowisku. Dlatego odrzuć wszelkie wątpliwości i skup się na tym, aby dać z siebie wszystko, a na pewno zostanie to zauważone. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak zostać programistą .NET. W pierwszych dniach w nowym miejscu pracy niepewność i stres przeplata się z fascynacją i zaciekawieniem. Nowa praca, nowi ludzie, nowe zasady, to wszystko wydaje się być tak intrygujące, ale też niezrozumiałe. Pierwsze dni pracy programisty są więc nie lada wyzwaniem. Każdy na Ciebie patrzy, dopytuje, ocenia, czujesz, że wszystkie oczy skierowane są tylko na Ciebie. Chciałbyś być autentyczny, naturalny, ale jednocześnie zależy Ci, aby jak najlepiej wypaść. Staraj się być sobą, lecz do wszystkiego, co Cię spotyka, podchodź z otwartością i pozytywnym nastawieniem. Nowe doświadczenia, sytuacje i ludzi przyjmuj z entuzjazmem. Po prostu daj się pozytywnie zaskoczyć temu, co Cię spotka. Pierwsze dni pracy to czas na poznanie całego zespołu, przełożonych, współpracowników oraz team leadera, który wdroży Cię we wszystkie ważne tematy. Miło jest, jak już na starcie spotyka się życzliwe osoby, które chętnie podzielą się swym doświadczeniem, a w trudnościach podadzą Ci pomocną dłoń. Ważne jest więc pozytywne nastawienie i otwartość na innych. Praca programisty to w dużej mierze współdziałanie z innymi członkami zespołu deweloperskiego, dlatego ważne jest nawiązywanie pozytywnych relacji już na początku. Kontakty międzyludzkie są bowiem ważnym aspektem codziennej pracy. Pozytywna atmosfera w zespole to także kluczowy czynnik wpływający na ogólny poziom zadowolenia z wykonywanej pracy. Pierwsze dni to także czas na zapoznanie się z panującymi zwyczajami, owocowe czwartki, przerwa na lunch czy sztywno określony dress code, warto o tym wiedzieć już na starcie. W wielu firmach przyjmuje się, że niezależnie od stażu pracy i wieku, współpracownicy zwracają się do siebie po imieniu. Warto więc o tym wiedzieć już na samym początku. Pierwszy dzień pracy jest więc okazją na poznanie zespołu i zaobserwowanie panujących między nimi relacji oraz pokazanie siebie z jak najlepszej strony. Pierwszy dzień pracy zazwyczaj jest dniem czysto organizacyjnym.
Prawdopodobnie przez pierwsze kilka dni możesz w ogóle nie mieć styczności z programowaniem. Te dni są przeznaczone na poznanie zespołu, struktury organizacyjnej, panujących zasad oraz przyjętego sposobu komunikacji. Stykając się z wszystkim tym, co będzie Cię tutaj czekać, będzie Ci łatwiej zaaklimatyzować się w nowym otoczeniu, podporządkować panującym zasadom oraz poczuć się częścią tej organizacji. Dopiero gdy poznasz wszystkie ważne aspekty organizacyjne, będziesz mógł być stopniowo wdrażany w szczegóły. Nim poznasz swoje obowiązki, niezbędne będzie załatwienie wszelkich formalności. Abyś mógł rozpocząć pracę na swoim stanowisku, konieczne będzie zainstalowanie potrzebnego oprogramowania, ustawienie środowiska oraz uzyskanie dostępów do współdzielonych przestrzeni. W pierwszym dniu pracy najpewniej otrzymasz dostęp do wszystkich wewnętrznych systemów i zasobów firmy. Kolejnym krokiem będzie zaopatrzenie Twojego stanowiska w odpowiednie narzędzia pracy, a więc zainstalowanie i skonfigurowanie niezbędnego oprogramowania. Jednym z podstawowych narzędzi niezbędnych do realizacji codziennych projektów zespołowych jest komunikator. Większość firm do komunikacji między członkami zespołu używa Slacka, Mattermosta, Discorda lub Skype'a. Ważną kwestią jest także zainstalowanie klienta pocztowego do przekazywania wiadomości mailowych. Zwyczajowo wykorzystuje się Thunderbirda bądź Outlooka. Nim rozpoczniesz pracę, warto poznać podstawowe narzędzia pracy programisty. Jednym z takich narzędzi jest system kontroli wersji. Jest to oprogramowanie umożliwiające śledzenie zmian w kodzie źródłowym oraz łączenie modyfikacji plików dokonywanych w różnym czasie przez wielu programistów naraz. Do najbardziej popularnych systemów kontroli wersji zaliczamy Git, SVN czy chociażby TFS. Warto zapoznać się z obsługą takich systemów już wcześniej, aby nie być zaskoczonym, gdy trzeba będzie na przykład wykonać commit do repozytorium. Wcześniejsze przyswojenie niezbędnych podstaw pozwoli Ci szybciej wejść w samodzielny tryb pracy. Aby efektywnie realizować powierzone projekty i zadania, warto sprawnie poruszać się również w systemach zarządzania projektami. Na co dzień zespoły deweloperskie dzielą między sobą różnorodne zadania i prace programistyczne. Każdy z deweloperów odpowiada za swoją część. Sprawniejsze delegowanie zadań umożliwiają właśnie takie systemy jak na przykład Jira. Prócz planowania, śledzenia i wydawania poleceń, Jira umożliwia także szybkie zarządzanie procesami oraz śledzenie błędów. Warto więc, abyś potrafił odczytywać swoje zadania, kiedy przyjdzie Ci korzystać właśnie z takich systemów. Dobrze jest zaznajomić się już wcześniej z podstawowymi narzędziami używanymi na co dzień w IT, aby od samego początku sprawnie posługiwać się takimi systemami. Kolejnym etapem wdrożenia będzie szkolenie stanowiskowe. Tą część najprawdopodobniej rozpoczniesz od poznania używanej technologii. Dopiero gdy poznasz wszelkie niezbędne podstawy, będziesz mógł bliżej poznać realizowane projekty. Zespół deweloperski przedstawi Ci wszelkie przyjęte przy realizacji danego projektu założenia, nakreślony zostaje jego cel, główna problematyka oraz przyjęty kierunek działania.
Przedstawiony zostanie także plan działania oraz przyjęta strategia jego realizacji. Poznasz stosowane metody tworzenia oprogramowania, przyjmowane techniki opisywania, testowania i sprawdzania kodu, a także zobaczysz, w jaki sposób wdrażane jest oprogramowanie u klienta. Nie obawiaj się, że od razu zostaniesz zaangażowany w realizację skomplikowanych projektów. Na wdrożenie przewidziany jest zwykle dłuższy czas, więc na pewno nie od razu będziesz działał samodzielnie. Opracowywanie poważnych projektów komercyjnych to duża odpowiedzialność. Od jakości wytwarzanego oprogramowania zależy funkcjonowanie wielu instytucji korzystających z oferowanych rozwiązań. Przedsiębiorstwo nie może sobie pozwolić na ryzyko błędów, w efekcie których mogłaby nastąpić utrata stabilności oraz dostępności oprogramowania, dlatego nie obawiaj się, że od razu zostaniesz rzucony na głęboką wodę. W interesie pracodawcy leży to, aby stworzyć Ci warunki do stopniowego przyuczenia, aby móc uniknąć w przyszłości sytuacji wystąpienia błędów wynikających z działań niedoświadczonego programisty. Firmy dbają, aby odpowiednio przygotować pracownika do samodzielnej pracy pod każdym możliwym aspektem. Twoim opiekunem i mentorem w okresie wdrożenia będzie team leader. To na jego barkach będzie spoczywała odpowiedzialność właściwego przyuczenia Cię do Twojego stanowiska. W praktyce swoje pierwsze działania rozpoczniesz od banalnych zadań, które sprawdzają, jak rozumiesz przekazywane założenia projektowe. Na początku zwykle będziesz wspomagał innych członków zespołu przy realizacji ich zadań. Okres przyuczenia pozwoli Ci zweryfikować poznaną wiedzę w praktyce, nabrać potrzebnych nawyków oraz oswoić się z codzienną pracą programisty. Dzięki temu będzie Ci łatwiej przystąpić do realizacji samodzielnych projektów. Realizując każde następne zadanie, będziesz stopniowo wdrażany w poszczególne etapy realizacji projektu i poznasz kolejne jego aspekty, a po pewnym czasie poznasz cały system jego realizacji, dzięki czemu w przyszłości będziesz w stanie wykonywać go samodzielnie. Dopiero z czasem, gdy przejdziesz przez cały cykl realizacji projektu i zyskasz samodzielność działania, będą delegowane Tobie samodzielne projekty. Abyś mógł sprawnie realizować swoje obowiązki, zwróć uwagę, jak zorganizowana jest praca zespołu deweloperskiego. Uzyskaj wszelkie niezbędne informacje o tym, jakie są Twoje obowiązki, abyś już na starcie wiedział, za co odpowiadasz. Jeśli Twoja praca będzie zlecana na bieżąco, nie bój się pytać swojego przełożonego o to, co masz zrobić. Lepiej zapytać i potwierdzić, że prawidłowo zrozumiałeś cele i założenia projektu i wiesz, które elementy planu masz zrealizować, niż pominąć kluczową część projektu. Pierwsze tygodnie to okres ochronny, w którym masz prawo uczyć się i poznawać. Na samodzielne działania przyjdzie jeszcze czas. Warto ten okres wykorzystać na uczenie się od bardziej doświadczonych stażem osób. Jeśli masz do rozwiązania jakieś zadanie, czy chcesz napisać kod, lecz utknąłeś w martwym punkcie i dalej nie potrafisz ruszyć, zamiast siedzieć i marnować czas, po prostu poproś o pomoc. Nie bój się pytać, masz prawo czegoś nie wiedzieć, wszelkie wskazówki są cennym kierunkowskazem do rozwiązywania problemów, z którymi będziesz się wielokrotnie stykał.
Warto zapisywać sobie wszelkie uzyskane informacje, aby w przyszłości móc do nich powrócić. Praca programisty wymaga dużej wnikliwości i chęci rozwiązywania problemów. Tu definiowanie problemów i szukanie najlepszych sposobów ich rozwiązania jest codziennością. Niekiedy może to się wiązać z długotrwałą pracą z kodem i mozolnym poszukiwaniem właściwego rozwiązania na zasadzie prób i błędów. Nie zrażaj się jednak tym, że nie od razu wszystko wyjdzie tak, jak sobie zaplanowałeś. Zamiast szukać w nieskończoność sposobów rozwiązania napotkanych problemów technicznych, po prostu posłuż się gotowym rozwiązaniem zaczerpniętym z internetu. Pisząc kod, staraj się zrozumieć, jaką korzyść może przynieść Ci stworzenie danej funkcjonalności. Szukanie inspiracji w sieci jest niczym złym, a wręcz przeciwnie, uczy cię zaradności i pozwala zaoszczędzić cenny czas. Pracuj rzetelnie, szukaj rozwiązań, inspiruj się bardziej doświadczonymi osobami, będąc cierpliwym i wytrwałym. Taka postawa na pewno pozwoli Ci osiągnąć zamierzone rezultaty. Rozpoczynając swoją pierwszą pracę zawodową, zwykle startujesz od stanowiska juniorskiego. Od takiego pracownika nie wymaga się na starcie nie wiadomo czego, daj sobie szansę na naukę i nie stresuj się żadnymi niepowodzeniami. Normalne jest, że możesz czegoś nie wiedzieć, każdy kiedyś zaczynał. Nawet doświadczeni programiści nie wiedzą wszystkiego i zdarza się im popełniać błędy, dlatego daj sobie przestrzeń do stopniowego rozwoju. W tej branży niezależnie od tego, czy masz rok czy 15 lat doświadczenia pracy w zawodzie, trzeba stale poszerzać swoją wiedzę, aby być na bieżąco ze wszelkimi rozwiązaniami technologicznymi. Nie stresuj się więc niepotrzebnie przed rozpoczęciem pierwszej pracy zawodowej. Nie stawiaj sobie ani innym żadnych oczekiwań, idź do pracy nie oczekując niczego konkretnego, po prostu miej pozytywne nastawienie i daj się zaskoczyć. Z optymizmem przyjmuj wszystko to, co pozytywnego Cię spotyka, a negatywne doświadczenia traktuj jako cenną lekcję życia. Nie zrażaj się żadnymi niepowodzeniami, daj sobie czas na wdrożenie się i adaptację do nowych warunków. Stale powtarzaj sobie to, co już się nauczyłeś. Wracaj do poznanych zagadnień i uzupełniaj je dodatkową wiedzą. Każdego dnia poświęcaj czas na pracę własną. Pamiętaj, że w pracy programisty każdy dzień przynosi coś nowego. Wiedz, że nim zyskasz pewność tego, co robisz, minie parę miesięcy. Ucz się od bardziej doświadczonych, pytaj i stale szukaj odpowiedzi na stawiane pytania. Bądź wnikliwy i chciej się rozwijać. Pierwszą pracę potraktuj jako szansę zdobycia pierwszego doświadczenia w zawodzie i okazję na zweryfikowanie, czy programowanie jest właśnie tym, co chciałbyś robić w przyszłości. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie będziesz również miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod tym filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.